Nazywam się Jacek Kreft. Yy, trenuję w klubie Mad Dog Gdynia. Sorry.
Łat, łatwiej będzie.
Nazywam się Jacek Kreft, trenuję w klubie Mad Dog Gdynia.
E, druga runda, Balacha, tak to sobie wyobrażałeś?
Yy, miałem inne założenie, chciałem go udusić duszeniem gilotynowym, ale udało mi się złapać go w trójkąta. Z trójkąta wszedłem do balachy. No i się udało.
No, to chyba miałeś przewagę w czasie walki.
No miałem, rzeczywiście, cały czas byłem z góry w parterze. Nie dawałem się trafiać w stójce. No i tak wyszło.
Udało się.
Udało się.
E, powiedz, kiedy kolejna walka? Masz już coś na e, uwadze?
Myślę, że dostałem propozycję zawalczyć o pas profesjonalnej ligi M M A. Nie wiem kiedy, to zależy od przygotowań, czasu. No i od zgody organizatora.
Do tej walki ile się przygotowywałeś?
Przygotowywałem się około dwóch miesięcy.
Znałeś wcześniej przeciwnika?
Znałem, znałem już, wiedziałem, że będę z nim walczył od dłuższego czasu.
Ła- ułatwiło sprawę.
Powiem szczerze, widziałem na internecie jego dwie walki, tylko oglądałem. Więcej nie chciałem obejrzeć. Wiedziałem, że muszę uważać na jego lewą nogę i długie ręce oraz trójkąta w parterze.
Gratuluję, w takim razie czekamy na walkę o pas.
Dziękuję, mógłbym jeszcze pozdrowić.
Oczywiście.
Chciałbym podziękować firmie Timemaster, yy, także Jurkowi z firmy, z firmy Denmer, Dener, yy, firmie Trek, mojemu trenerowi Bartoszowi Chyrkowi i trenerowi od judo Bogdanowi Grubie.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.